Babciu kochana, iskierko życia, Twoje serce wciąż dla nas zachwyca. Każdy Twój uśmiech to radość bez miary. Twoje czułe słowa są naszymi darem. Dziś w Twym święcie chcemy Cię przytulić. Za wszystko, babciu, serdecznie podziękować. Niech zdrowie Ci sprzyja. Niech szczęście Cię otula. Bo Ty, babciu, jesteś naszą miłością i dumą. 2. Babciu, Tyś gwiazda na niebie wieczornym. Twoja miłość jest jak ciepło wiatru wiosennym. Każda chwila z Tobą to skarb bezcenny. Twój dotyk leczy. Twój głos jest bezkresny. W dniu babci życzymy Ci spełnionych marzeń. Niech każda chwila będzie pełna zdarzeń. Zdrowia, radości, siły i nadziei. Babciu, Tyś wszystkim, co w sercu się dzieje. 3. Babciu, w Twoich dłoniach magia się kryje. Twoja miłość jak woda, wciąż życie daje. Twoje słowa to lek na każde troski, a Twój uśmiech rozświetla dni mroczne i wąskie. Dziś w Twym święcie chcemy Ci dziękować za każdy uścisk i miłości słowa. Niech życie Cię darzy wszystkim, co piękne, a nasze serca zawsze będą Ci wdzięczne. 4. Babciu kochana, Tyś cudem świata. Twoja troska w każdej chwili się splata. Każdy Twój gest to miłości wyraz. Twój głos w naszych sercach na zawsze zostanie. Dziś w Twym święcie życzymy Ci zdrowia. Niech każdy dzień będzie pełen powodzenia. Babciu, bez Ciebie świat byłby szary. Dzięki Tobie mamy radości bez miary. 5. Babciu, Tyś aniołem, co nad nami czuwa. Każde Twe słowo serce raduje, wzrusza. Twoja miłość to skarb, który nigdy nie ginie. Każda chwila z Tobą w pamięci zostanie. Dziś w dniu babci składamy życzenia. Zdrowia, szczęścia i marzeń spełnienia. Niechaj Twe serce zawsze będzie spokojne. Babciu, kochamy Cię najmocniej na świecie. 6. Babciu, w Twym spojrzeniu ciepło się kryje. Każdy Twój uśmiech w sercu się wije. Twoje słowa są niczym balsam na duszę. Dziękuję, babciu, że z Tobą czas wzruszeń. Dziś w Twoim święcie życzę Ci zdrowia. Niech życie maluje dni pełne powodzenia. Jesteś dla mnie jak gwiazda w ciemności. Babciu kochana, źródło miłości. Seven. Babciu, Tyś naszym domowym ogniskiem. Każda chwila z Tobą to czas pełen bliskich. Twój śmiech rozbrzmiewa jak melodia radosna. Twoja obecność to nasza codzienna wiosna. Dziś w Twoim dniu składamy życzenia zdrowia, miłości i marzeń spełnienia. Niechaj los zawsze dla Ciebie łaskawy. Babciu kochana, bądź zawsze szczęśliwa. 8. Babciu, w Twym sercu tyle dobroci. Twoja miłość wciąż w nas gości. Twoje rady są jak drogowskazy. Każda chwila z Tobą, cud świata cały. W dniu babci życzymy Ci chwili wytchnienia, by każdy dzień przynosił spełnienia. Babciu, jesteś naszą największą dumą, ciepłem i blaskiem rodzinnej wspólnoty chlubą. 9. Babciu droga, nasz anioł stróż, Twoja troska to miłości klucz. Każde Twoje słowo otuchy nam daje. Twoja obecność zawsze nas wspiera i koi w rozterkach. Dziś w Twym święcie życzymy Ci szczęścia. Niech życie darzy Cię samymi wzruszeniami. Babciu, bądź zawsze przy nas obecna, bo bez Ciebie świat traci swe piękno.